Hej, cześć i czołem. Witam was ponownie z gierki, tym razem Last War. Eee, dlaczego robię dzisiejszy materiał? Otóż ogólnie nie był w planach tak do końca materiał z drona, dokładniej mówiąc. Jednakże w dniu dzisiejszym, otóż dzień jest dwudziesty trzeci dzisiaj, dwudziestego trzeciego października. Nie wiem, kiedy go dokładnie wrzucę faktycznie, albo dzisiaj jeszcze, albo jutro, zależnie jak zdążę z obróbką. Mm, wszedł na serwer update dotyczący drona. Yy, Wydaje mi się, że ogólnie materiał odnośnie drona i tak i tak powinienem zrobić, yy, więc myślę, że to jest idealny moment, żeby to przygotować, więc zacznijmy od samego drona i jego poziomów. Dron ogólnie jest levelowany przez expa drona oraz przy każdym co piątym poziomie, czyli na piątym, na dziesiątym, piętnastym, dwudziestym i tak dalej, i tak dalej. Są etapy, na których potrzebujemy śrubek, czyli takich dron partsów, do odblokowania jakby kolejnego możliwości levela. Czyli inaczej ujmując, co pięć poziomów, jeżeli chcemy postępować dalej z rozwojem, musimy mieć wystarczającą liczbę śrub, aby ulepszyć nasz poziom. No i tym samym istotnym aspektem jest to, że co każdy bodajże, nie co każdy dwudziesty pierwszy poziom, ale chyba na trzydziestym pierwszym, sześćdziesiątym pierwszym i dziewięćdziesiątym pierwszym, jak się nie mylę, jak dobrze pamiętam, ee, dostajemy ogólnie gwiazdki na naszej umiejętności naszego samolotu. Więc jest to dość kluczowe, o, y, kluczowe levele to są trzydziesty pierwszy, sześćdziesiąty pierwszy i dziewięćdziesiąty pierwszy, a nie trzydziesty pierwszy, pięćdziesiąty pierwszy, siedemdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty pierwszy. Mój błąd, pomyliłem się. A jak widać, możecie sobie to sprawdzić dokładniej w informacjach. Mm, no. To oprócz tego mamy skin. Mm, ten skin no trochę zmienia, ale jednak on też trochę kosztuje, jeżeli się nie mylę. Obecnie go nawet w sumie się nie da odblokować. Eee, kolejnym istotnym atutem są części, a dokładniej komponenty drona. One są kluczowe, jeżeli chodzi o siłę drona zasadniczo, ponieważ one dają największy skok siły pod względem ogólnym. Ulepszenia nam zwiększają częściowo nasze zdolności drona, jednakże te komponenty znacząco podnoszą nasze statystyki. No i żeby ulepszyć sobie taki komponent, no to potrzebujemy trzy poziomu na, trzy danego poziomu, aby zwiększyć poziom. Czyli dla przykładu tutaj mam level siódmy komponentu, więc muszę, mam już jeden zrobiony, więc muszę jeszcze jeden zbierać i wtedy będę miał trzy komponenty levelu siódmego, więc będę w stanie ulepszyć go na level ósmy.
To się tyczy każdego z osobna komponentów, przy czym ważna sprawa jest taka, że komponenty z lewej strony, które się znajdują, mają odrobinę wyższą szansę do zdobycia z skrzynek niż te z prawej strony. Możecie sobie to sprawdzić ogólnie w statystykach, jak wejdziecie sobie. Otóż tutaj jasno jest pokazane, że właśnie te trzy komponenty, które mamy z lewej strony, mają praktycznie dwukrotnie większą szansę na wypadnięcie niż te po prawej stronie. Wiadomo, jest to statystycznie dość odczuwalne, bo w praktyce faktycznie odczujecie to, że te z lewej strony zaczną wam się faktycznie rozwijać znacznie szybciej niż te z prawej strony i w pewnym momencie będziecie mieli dziurę pomiędzy nimi jednego levela, albo i nawet trochę więcej, ale to też kwestia tego, jak wam szczęście dopisze tak naprawdę, bo to jest wszystko drop, nie? No i teraz przejdźmy do największej zmiany. Otóż największą zmianą jest właśnie level drona z specjalnych skill chipów. Ogólnie wcześniej mieliśmy coś takiego, że te skillsy ulepszało się każdy z osobna. Także każdy skill miał swój poziom. Obecnie jedyne, co z tymi skillami robimy, to jest ulepszenie ich gwiazdek za pomocą konsumowania tego samego elementu, co zwiększa nam statystyki ogólnie wskazane przez nasz opis tutaj, nie? I w momencie, kiedy mamy wystarczającą ilość tych komponentów, żeby ulepszyć, no to wtedy wbijają nam gwiazdki. Każdą gwiazdką oczywiście rośnie nam ilość wymaganą, którą potrzebujemy do tego, ale da się to zdobyć. Tutaj mamy też możliwość od razu przejścia do skrzynek, z których te materiały lecą. Możecie sobie oczywiście w każdej skrzynce zobaczyć, jaką macie na to szansę i prawdopodobieństwo dostania tego. No a natomiast tutaj mamy to, co było zasadniczo w skill chips, w skill chipach wcześniej, czyli te levele, które mieliśmy na nich. Teraz są ogólnym levelem, no i po prostu otrzymujemy je za konsumowanie tak samo tych, mm, tak samo yy, no, naszych chipów, których nie używamy, czyli tych wszystkich takich podstawowych najlepiej zużyć na to. Ja ogólnie miałem dylemat, jeżeli chodzi o ulepszanie wcześniej tych chipów, ponieważ właśnie ze względu na to, czy opłacało się bardziej ulepszyć jeden do fulla, czy na przykład po kilka, po trochu, yy, nie ulepszałem ich aż tak znacząco. Jak tutaj widzicie, mamy stage pierwszy i on ma poziom sto pięćdziesiąty, czyli prawdopodobnie po osiągnięciu stage'a sto pięćdziesiątego odblokuje się nam jakiś stage drugi i pewnie dostaniemy większy skok, jeżeli chodzi o siłę jednostki.
Eee, co jeszcze weszło, poza tym, że mamy tego drona? Otóż wesz-, wszedł nowy budynek. Mm, na pierwszą chwilę wydaje się, że ulepszenie nic nie daje poza siłą. Jednakże w rzeczywistości, jak sobie w niego wejdziemy, to żeby skraftować na przykład wyższego rodzaju chipy, czyli między innymi te złotego rodzaju, to musimy mieć odpowiedni poziom naszego budynku. No, maksymalnie i tak musimy wbić tylko i tak, i tak dwudziesty level, ponieważ, y, na tym levelu odblokowujemy ostatnią linię chipów i różnicą jest to, że na złote potrzebujemy złotych premium materiałów, a na fioletowe fioletowych materiałów. Dodatkowo obecnie znajdziemy coś takiego jak misja związana z dronem. Mamy różnego rodzaju, y, zadania w tym, tej przepustce. Już kilka mi się udało zrobić, bo tu mamy między innymi zalogowanie się w ciągu dnia, zrobienie jakiegoś questa z radaru, yy, no, zrobienie badań i takie tam. No i mamy tego różnie, na przykład mamy skraftować dwa chipy i ogólnie możemy sobie od razu przejść. No i oprócz tego mamy jeszcze takie ogólne nagrody za skompletowanie jakby całej linii. I w momencie, kiedy odblokujemy cały rysunek, to odblokujemy ostatnią prestiżową nagrodę. Czy te chipy da się dostawać? Otóż się daje dostawać tutaj. Dostajemy dziesięć premium chipów za, dwa ty-, za każdą trzecią skrzynkę w evencie Versus. Eee, przy czym to nie jest znacząca ilość tych chipów, jak się można domyślić. E, czy jeszcze gdzieś je można dostać? Nawet nie jestem pewny, bo nie sprawdziłem jeszcze, więc szybko przełkniemy sobie przez sklepy, żeby się upewnić, czy gdzieś go nie ma. Bo czas, o, w Honor, w Campaign Store możemy dostać czterysta fioletowych chipów za tysiąc. Eee, I to by było na tyle. Więc tak by się prezentował szybki update dotyczący drona. Yy, możecie w komentarzu napisać, jaki materiał dokładnie byście chcieli jako następny. Yy, ja to sobie przemyślę. W sensie, yy, z pewnością go zrobię, jeżeli dostanę taki komentarz, czego by miał dotyczyć. I co? Ja wam dziękuję za obecność. To taki szybki, szybkie info, które ode mnie było. No i co? Ja się żegnam. Także na razie. Do zobaczenia i trzymajcie się. Hejka.